Cześć! Mam na imię Michał, a znajdujemy się aktualnie w moim biurze, które jest równocześnie moim mieszkaniem. Od pół roku zajmuję się filmami 360. Ta technologia dzisiaj jest bardzo łatwo dostępna. Zobacz, to są polskie okulary firmy Dreams. Na Allegro znajdziesz też tańsze rozwiązania, Google Cardboard, pod takim hasłem musisz szukać, za 20-50 zł. Wystarczy, że włożysz tutaj swój telefon i już możesz instalować aplikacje, grać w gry, czy właśnie oglądać filmy 360. Poza tym wszystkie duże firmy, Facebook, Sony, Google, HTC i tak dalej, inwestuje w wirtualną rzeczywistość. To oznacza, że za chwilę będzie sporo materiałów. Ten film ma Cię zachęcić i pokazać do tego, jak ciekawe może być zwiedzanie wirtualnej rzeczywistości. Za chwilę zobaczysz kilka krótkich filmów z miejsc, które ostatnio odwiedziłem. Później możesz też w komentarzu napisać, gdzie jeszcze powinienem pojechać. Serdecznie zapraszam i do zobaczenia. Jak tam? Podobało się? Mam nadzieję, że tak. Na tym kanale niedługo zobaczysz dużo więcej materiałów. Zapraszam Cię do subskrypcji i napisania w komentarzach, gdzie jeszcze powinienem pojechać albo czego chciałbyś się dowiedzieć o wirtualnej rzeczywistości. Do zobaczenia.